Ponad 7 tysięcy złotych na leczenie 2,5-letniego Tobiaszka Jasińskiego zebrano podczas koncertu charytatywnego, który zorganizowano w kinie Syrena.
Traditional Jazz Band byli w Polsce.
Samych biletów, samych, znaczy cegiełek, sprzedaliśmy dokładnie 407. No poza tym z licytacji było dużo pieniążków i tutaj przeogromne podziękowanie dla pana Mirka Szymula i dla Karoliny, którzy tak świetnie tę licytację prowadzili. I poza tym no, sprzedaliśmy dużo koszulek i tych wszystkich wyrobów, które były na kiermaszu. Pieniążki wszystkie co do jednego grosika idą dla Tobiaszka na leczenie tego naszego chorego dzieciaczka, który przez ten koncert stał się chyba nam wszystkim bardzo bliski.
Przypomnijmy, że ostrą białaczkę zdiagnozowano u Tobiaszka w lipcu. Teraz jest pod stałą opieką oddziału Onkologii Dziecięcej w Zabrzu, gdzie poddawany jest chemioterapii i gdzie czeka go jeszcze długi okres leczenia, co wiąże się też z ogromnymi kosztami. Dlatego Monika Gąsior i Jadwiga Kowalczyk wpadły na pomysł zorganizowania koncertu charytatywnego połączonego z kiermaszem i licytacją.
Wiedzieliśmy z takich przekazów, że choruje to właśnie tak to dziecko na białaczkę, ale no przeczytałyśmy te wpisy, codzienne wpisy tego ojca zrozpaczonego, który liczył na przyjaciół, również na przyjaciół z Wielunia i pomyślałyśmy, że spróbujemy, bo nigdy w życiu nie byłyśmy organizatorkami koncertu charytatywnego.
Naprawdę warto było, ponieważ warto pomagać chorym dzieciom. I korzystając z okazji, już teraz dziękuję wszystkim, wszystkim razem i każdemu z osobna, wszystkim, którzy przyszli.
Dla Tobiaszka zagrały najpopularniejsze zespoły i wokaliści. Na scenie pojawili się m.in. zespół Tadeusza Nic nie Rusza, chór WDK, chór MDK, Iwona Kania, Jadwiga Kowalczyk oraz zespół wokalny z Gimnazjum nr 1.
Bodajże tylko odpadło liceum katolickie, tak?
Z powodu choroby.
Tak, coś tam się wydarzyło.
Tak, z powodu choroby połowy członków zespołu. No tak wyszło.
Zapraszamy do licytowania.
Jak zwykle nie zawiedli mieszkańcy, to, że potrafią pomagać innym, udowodnili w trakcie licytacji stroików świątecznych i koszulek Skry, którą prowadzący koncert Mirosław Szymul wraz z Karoliną Ciężką przeprowadzili w przerwach między występami.
Za 50 zł jesteśmy w stanie Państwu to.
Zalicytowane przedmioty wielunianie chętnie płacili od 50 do 100 zł. Niektórzy po licytacji oddawali nawet zakupione rzeczy wolontariuszom po to, by wylicytować je jeszcze raz.
Może ci, którzy mieli poprzednio te 55, to teraz wrzucą 55. Jest tak?
Jest 55.
Jest, mamy 55 zł. Dziękujemy serdecznie. A ci, co mieli 60, to teraz nie wrzucą 60. No to wrzucamy.
Ponieważ rodzice Tobiaszka cały czas czuwają przy dziecku, a wychowują jeszcze 5-miesięczną córkę, nie mogli dojechać na koncert. Była za to matka chrzestna Tobiaszka, babcia oraz licznie reprezentowane kuzynostwo, które wspólnie z organizatorkami zaśpiewało piosenkę dla Tobiaszka.
Jak jedziemy, to najczęściej Tobiasz jest w szpitalu, a nie możemy wchodzić, dzieciom nie wolno wchodzić do szpitala.
Dzisiaj wspieracie go tutaj także na koncercie, tak?
Tak.
Hej, Tobiaszku!
Nie bój się, Tobiaszku, będziesz zdrów, bo Pan Bóg tak dobry jest.
I nie opuści cię nigdy, nie opuści cię. Nie bój się, Tobiaszku, będziesz zdrów, bo wokół przyjaciół masz. I mama, i tata tak bardzo, bardzo kochają cię.
Sukces. I kochani, szukamy teraz 60.
Rodzina chłopca nie kryła wzruszenia i wdzięczności wobec mieszkańców, którzy tak licznie
Jest 60? Jest 60.
No jesteśmy bardzo wzruszeni, zaskoczeni i no cieszymy się, że tak dużo osób jest z nami.
wsparli akcję.
Wiadomo, że jest dużo ludzi dobrej woli, którzy chcą pomóc w trudnej sytuacji, która spotkała rodzinę Tobiaszka, który zachorował tak bardzo nagle i no, cały świat jak gdyby przewrócił się do góry nogami.
Cała ekipa, rodzina Tobiaszka.
To właśnie Agnieszka Gaicka zawiezie zebrane podczas koncertu pieniądze rodzicom Tobiaszka.
Zapraszamy serdecznie.
Już dziś wiadomo jednak, że niestety święta Tobiaszek także spędzi w szpitalu.
Tobiaszek dzisiaj dostał taką chwilową przepustkę do poniedziałku. W poniedziałek będzie miał robione kolejne badania i być może uda się jeszcze, że będzie w domu do środy, a od czwartku zaczyna kolejny etap chemioterapii.
Święta spędzi w domu czy w szpitalu?
Już wiadomo, że święta spędzi w szpitalu, dlatego że ten etap, ten blok chemii będzie trwał około miesiąca czasu. No i wiemy, że święta będą już w szpitalu.
Komitet organizacyjny nie ma jednak wątpliwości, że warto było zorganizować koncert, by pomóc choremu Tobiaszowi. Ma nadzieję, że już wkrótce spełnią się słowa piosenki napisanej specjalnie dla Tobiaszka.
Pomóżmy Tobiaszkowi, pomóżmy naszemu małemu ziomalkowi. On przyjedzie kiedyś do nas tu i usłyszymy jego radosny śmiech. Pomóżmy choremu dziecku, bo naprawdę warto.